Do Ełku dotarła Fundacja Dbam o zdrowie. Wolontariusze przez 5 dni przyjmowali wnioski dotyczące pomocy finansowej przy zakupie lekarstw. Fundacja w zależności od sytuacji materialnej wnioskodawcy może przyznać od 50 do 300 zł na zakupy w aptekach. A potrzebujących nie brakuje.
Jest to akcja skierowana do ludzi, których w naszym kraju jest ponad 4 miliony, stojących na skraju ubóstwa. To są ludzie, którzy nie mogą zrealizować recept, prawda? Stoją przed dylematami, zadają sobie pytanie, co ma zrobić, wykupić leki, czy kupić jedzenie.
Pan Henryk sam nieraz przed apteką rozstrzygał podobne dylematy. Doskonale rozumie więc, co mogą przeżywać osoby chore znajdujące się w ciężkich warunkach finansowych.
Borykałem się, wiele fundacji odmówiło mi pomocy, nawet fundacja pani Dymnej odwróciła się do mnie plecami, nawet Caritas. Przez 7 lat szukałem pracy, nikt nie chciał mnie zatrudnić. Dopiero fundacja mnie przygarnęła. I to dzięki fundacji mam wózek, prawda, na którym mogę się poruszać, bo ten, który dostałem NFZ-u, rozsypał się.
O tym, ile co miesiąc trzeba zostawić pieniędzy w aptekach, wie doskonale pani Janina. Przyszła do fundacji z dokumentami mamy, by chociaż trochę odciążyć ją w wydatkach na medykamenty.
W sumie to bardzo dużo, bo ma serce chore i Parkinson. Czyli to są bardzo drogie leki.
Ceny leków w Polsce nie należą do najtańszych. Tym bardziej, że po preparaty farmaceutyczne muszą sięgać ci najmniej uposażeni, emeryci. To oni często chorują i równie często odwiedzają apteki.
Bardzo drogie są leki. Ja na przykład kupuję od naciśnienia, czy takie witaminy kupuję, to są bardzo drogie. Emerytura mała jest. Na leki średnio około 100 zł. Ale jestem zdrowy. A jakbym chorował, to jeszcze więcej.
Widzi pani, teraz o już idę po leki. No wydaje, bo emerytury są nieduże, a leki drogie.
Mimo narzekania na wysokie ceny ludzie kupują leki, bo przecież zdrowia nie można przeliczyć na żadną sumę. Koncerny farmaceutyczne doskonale o tym wiedzą. Ale podczas akcji Dbam o zdrowie jako jej sponsorzy zrobili krok w kierunku swoich najuboższych klientów.